Ojcze uzdrowione, hostio żywa, której Jezus Chrystus ustą ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś Jezu prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś Jezu prawdziwy, świętej hostyi. Ojcze pozdrowione, drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś Jezu prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś Jezu prawdziwy, świętej hostyi. Eleison, Chryste eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco i jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się Za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Sławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zarana, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo wniebowzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała. I za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Kochani bracia i siostry, w czasie tych nabożeństw majowych do tej pory z księdzem Jarosławem, kustoszem, proboszczem tego miejsca, rozważaliśmy miejsca objawień Matki Bożej w różnych stronach świata. Teraz również pragnę zaproponować krótką wędrówkę ze sługą Bożym, prymasem tysiąclecia kardynałem Stefanem Wyszyńskim. Przygotowujemy się do jego beatyfikacji i mamy nadzieję, że opatrzność Boża, czuwając, doprowadzi do tego, że ta beatyfikacja się dokona wreszcie. Że będziemy mieli kolejnego wielkiego świętego, który tutaj na ziemi osiągnął doskonałość, który dla nas jest przewodnikiem, tak jak święty Jan Paweł II i inni nasi święci. Tu prymas tysiąclecia takim przewodnikiem jest, a w sposób szczególny też jego oddanie do Matki Bożej, bo wiemy, że on wypowiedział te słynne słowa: wszystko postawiłem na Maryję. A w wezwaniu swoim biskupim ma te słowa: Soli Deo per Mariam, samemu Bogu przez Maryję. I dlatego pójdźmy śladami błogosławionego sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego w odniesieniu do naśladowania Najświętszej Maryi Panny. Jak szczęśliwa Polska cała, w niej Maryi kwitnie chwała, od Bałtyku po gór szczyty, kraj nasz płaszczem jej okryty. Kiedy śpiewamy te słowa w naszych kościołach, na pielgrzymkach, w procesjach, w licznych sanktuariach maryjnych, odżywa w nas nadzieja. Powracamy do wielu wydarzeń z osobistej czy narodowej historii, gdy doświadczaliśmy, co to znaczy mieć matkę, która zawsze przychodzi z pomocą i daje poczucie bezpieczeństwa.
Prawdziwie jesteśmy szczęśliwi, że Bóg dał nam szczególną pomoc ku obronie naszego narodu. Maryja okrywa nas płaszczem swojej opieki od pierwszych wieków chrześcijaństwa. Była z nami w dramatycznych chwilach potopu szwedzkiego, broniła nas podczas długiej niewoli, kiedy Polska została wymazana z mapy Europy. Była naszą obroną w roku 1920, gdy ledwie odzyskana wolność została zagrożona przez bolszewicką nawałę. Była z nami w bolesnych latach II wojny światowej, kiedy dwa totalitaryzmy, hitlerowski i sowiecki, uderzyły w naszą ojczyznę. Nie opuściła nas w trudnym czasie prześladowań komunistycznych po wojnie. Maryi zawierzyli prymasi kardynał Hlond i kardynał Wyszyński. Znamy zapewne słowa kardynała Hlonda, który mówił: jeśli przyjdzie zwycięstwo, to będzie zwycięstwo przez Maryję. Dzisiaj jesteśmy wolni. Czy jednak jesteśmy bezpieczni? Bardzo szybko stanęło przed nami widmo nowoczesnej niewoli liberalizmu, życia bez Boga, bez wartości chrześcijańskich. To jest zagrożenie, którego musimy być świadomi. Polska postrzegana jest w Europie jako oaza wiary. Dziękujemy Bogu za tę łaskę. Trzeba jednak nam pamiętać, że wierność wymaga heroicznego trwania. Trzeba patrzeć na historię wielu narodów, która uczy potrzeby czuwania. Im naród jest bliżej Boga, jak biblijny Hiob, tym bardziej szatan czyha na jego wierność. Zobaczmy, jak daleko odeszły od Boga niektóre kraje zachodniej Europy, bardzo niegdyś katolickie, Francja, jak jeszcze za życia święty Jan Paweł II udawał się do niej, do tej córy Kościoła dawniej, z zawołaniem: Francjo, coś uczyniła ze swoim chrztem. Podczas kongresu ruchu Europa Christi w październiku 2018 roku wielki przyjaciel naszego narodu, kardynał Gerhard Ludwig Müller, ostrzegał, że w najtrudniejszych latach zaborów podzielono wprawdzie ziemię polskie, ale nie zaatakowano duszy polskiej, nie naruszono wewnętrzności tożsamości Polski. Dzisiejszy atak na Polskę jest dużo gorszy. Wówczas rozrywano tylko ciało. Dziś chodzi o śmiertelny cios, który ma być dokonany na duszy polskiej. Polska chrześcijańska ma być zniszczona, unicestwiona.
Co w takiej sytuacji mamy czynić jak ludzie wierzący? Wobec narastających problemów, z którymi nie możemy sobie poradzić, ubezpieczamy niektóre rejony życia, powierzając je profesjonalistycznym ubezpieczeniom, obiecając pomoc w jakimś określonym zakresie, obwalaną częścią wieloma kosztami. Raz po raz zawodzimy się jednak, nie przestajemy szukać kogoś, kto nam może prawdziwie pomóc. Sami też często jesteśmy proszeni o pomoc przez ludzi, którzy potrzebują ratunku i wsparcia. Łatwo dostrzegamy niewystarczalność ludzkiej pomocy. To doświadczenie kieruje nas w stronę, skąd może przyjść prawdziwa pomoc. Sam Bóg ukazał już w raju zrozpaczonej Ewie i Adamowi pomoc, jaką jest Maryja. Od wieków ludzkość woła: pod Twoją obronę uciekamy się. Takie jest też doświadczenie historyczne naszego narodu. Kardynał Wyszyński mówił: i moja nadzieja jest w niej. Cały spokój, z jakim prowadzimy sprawę Kościoła Świętego, z niej wypływa. To jest królowa pokoju naszych serc. Ona jest źródłem naszych nadziei. To jest nasze życie, słodycz i nadzieja nasza. I patrzmy spokojnie w przyszłość. Chociaż się poruszyły niebiosa i ziemia, nic to, najmilsi. Gdy ona obreczona słońcem włada światem, gdy ona zwycięża i ściera głowę węża. Moc Polski katolickiej jest w tej chwili w niej. Bo Bóg tak chce, to jest nasza nadzieja, Maryja. Ludzka niemoc przyzywa wszechmocy Boga. Maryja, Matka Zbawiciela, pośredniczka wszelkich łask, uwalnia nas z niemocy. Co więcej, obdarza nas zaufaniem i zaprasza, abyśmy byli mocnymi uczestnikami Bożej mocy, dźwigającej nas i naszych bliźnich. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Oddajemy się Tobie całkowicie na własność. Polecaj nas swojemu Synowi i posługuj się nami dla zbawienia ludzi.
Teraz w duchu powtarzajmy te słowa. Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją, wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Przestawiam Ci zupełnie swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś Matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna była rzeczywistym królestwem Twojego Syna i Twoim. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Przed tak wielkim sakramentem
Upadajmy wszyscy wraz, nie przed Nowym Testamentem, starych krat ustąpił czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, chwała wszystkie wieczne dni. Niech podaje wiek wiekowi, twym triumfu dzięki czci, a równemu i duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi.
Boże, módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owocu Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, Takiemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, Takiemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie.